Świat i Europa, i Niemcy, i Polska nie będą lepsze, jeśli sami nie będziemy lepsi. Odważniejsi w myśleniu o teraźniejszości i przyszłości, ale z pamięcią o tym, co rozpoczęło się o czwartej czterdzieści pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Pamiętajmy o tych wszystkich, którzy zginęli w Wieluniu, w całej Polsce, o milionach Polaków, Żydów, którzy oddali swoje życie, których rodziny na zawsze pozostały z tragicznymi bliznami. Cześć ich pamięci.
Wzywam do nas tysiąc dwieście bezbronnych mieszkańców Wielunia, a wśród nich trzydziestu dwóch chorych oraz członków obsługi Szpitala Wszystkich Świętych, którzy jako pierwsi zginęli pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podczas bombardowania miasta. Wstańcie do apelu!
Tysiąc dwieście mieszkańców Wielunia ucierpiało w tym pierwszym dniu drugiej wojny światowej. O tym na pewno trzeba pamiętać. Trzeba pamiętać, gdzie prowadzi nacjonalizm, gdzie prowadzi ksenofobia, gdzie prowadzi ideologia nazistowska, gdzie prowadzi nienawiść człowieka do człowieka.
Lecz tę niezłomną, Która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.